Hej, słuchajcie, ja się nigdy nie wypowiadałam na y, tematy polityczne i nigdy nie było to moim w ogóle celem, żeby się wypowiadać na tematy polityczne. Ale w... ostatnio stała się bardzo, bardzo, bardzo zła rzecz. A mianowicie pani Barbara Kurdej Szatan wyraziła swoją e, straszną opinię e, odnośnie naszego e, wojska obrony pogranicza. Kochani, niezależnie od y, poglądów politycznych, od rządu, który sprawuje obecnie władzę, podejrzewam, że każdy rząd, każda partia, która by sprawowała władzę w tym czasie, podjęłaby taką decyzję. To była jedyna słuszna decyzja i jest jedyną słuszną decyzją, by zahamować napływ imigrantów nielegalnych do Europy i no, przez Polskę. Bo wiemy, że no, Polska jest tak usytuowana y, geograficznie, że zawsze wszystkie mm, mocarstwa, które się między sobą y, powiedzmy biły, kłóciły, przemaszerowywały przez Polskę. Polska była takim w sumie tylko tranzytem. Y, po przemaszerowaniu takich y, wojsk, frontów, dosyć, że każdy chciał ją zagarnąć, to jeszcze całkowicie ją burzyli. No bo była tak, no jest tak usytuowana geograficznie, że trzeba przejść. Powiedzmy, Rosja musi przejść y, przez Polskę, żeby coś robić dalej, to no, w zmierzchłe czasy. Niemcy zmierzchłe czasy musiały przejść przez Polskę, żeby, y, żeby powiedzmy, no Niemcy mieli inne zapędy, żeby wszystko podbić, no ale również i żeby przejść na stronę rosyjską, musieli, radzie, rosyjską, rosyjską, musieli, czy to już radziecka była strona, radziecką stronę, musieli przemaszerować przez Polskę. Jak i Napoleon, jak i wszyscy, prawda, z historii, no, którzy między sobą mieli konflikty, przemaszerowywali przez Polskę. Tak i teraz imigranci, którzy chcą wyruszyć dalej w Unię Europejską i do Niemiec i innych krajów, chcą, chciał, nie chciał, muszą przejść przez Polskę. I co to będzie? No yy, przecież nie wpuszczą ich dalej tam do Niemiec. Niemcy już sami yy, w Świnoujściu rozkładają zasieki, aby nikt nie przedostał się do ich kraju. Nikt sobie na to nie pozwala. Yy, I niezależnie od tego, jaki byłby rząd, jaki, jaka partia by rządziła i niezależnie, czy jesteśmy po stronie prawicy, lewicy, środka, no to powinni żeśmy jednak w tym wypadku przyznać rację i honor i podziękować yy, i rządzącym, wydającym takie, a nie inne decyzje, i żołnierzom przede wszystkim za to, że bronią naszych granic, na litość Boga. Tak nie może być, że ci ludzie zostaną okrzyknięci przez osoby, które są ym, na świeczniku, y, które są w jakikolwiek sposób ym, de, no, godne naśladowania, które, które posiadają spore grono odbiorców, które są chętnie oglądane. Jedni ich lubią, drudzy nie lubią, ale no jednak na jakąś część mają bardzo duży wpływ. Mówią takie rzeczy. Na litość boską, tak nie można. Cała Polonia, zawsze żeśmy się wszyscy łączyli w takich chwilach razem, nie było podziałów politycznych i również teraz, mówię, niezależnie od tego, w której stronie lewej, prawej, środku jesteśmy, wszyscy musimy dać wsparcie naszym żołnierzom i oddać, no jednak przyklasnąć naszym rządzącym, że tak, a nie inaczej zadecydowali. Nie można im ym, z, ym, obniżać morale. Ym, chęć walki i dyscyplina musi być y, podgrzewana przez cały naród. E, a teraz jest bardzo łatwo powiedzieć, że mundurowi są y, tacy i tacy i tacy, y, mordercami, że są i y, dużo ludzi to łapnie, ponieważ no, y, jest tak, a nie inaczej w naszym kraju, że dużo mamy do zarzucenia, nawet i przez tą pandemię. Y, jesteśmy takim troszeczkę y, mm, takim konfliktowym narodem, no bo nawet te maseczki, że to nie ja, ja nie założę, ja założę. Mówię, w innych krajach takiego czegoś nie ma, wszyscy noszą i są, yy, z szacunkiem odnoszą się do służb mundurowych i naprawdę jest wielki respekt i zresztą ci ludzie są pomocni, pomocni są i ponieważ nawet nie posiadają powodów dlatego, żeby jakoś tam być yy, niesympatycznymi i agresywnymi w stosunku do swoich obywateli, ponieważ ci obywatele sami stosują się do yy, wytycznych, jakie są im narzucone przez rząd, przez, yy, przez sytuację, jaka się yy, tworzy w danej sytuacji w, w świecie, w kraju, prawda? No wszystko się zmienia. Dlatego mówię, podgrzewać trzeba morale. Trzeba dziękować bardzo naszym żołnierzom za to. I te hasła murem za polskim mundurem, no są naprawdę bardzo ważne teraz dla tych ludzi, którzy tam stoją i pilnują i bronią naszych granic. No sam Bóg nawet powołał takie jednostki mundurowe do tego, żeby one trzymały ład i porządek na świecie. Także to nie jest nawet, nawet wiara, wiara, wiara nasza mówi, katolicka, że jest to, że jest to y, potrzebne i trzeba się y, słuchać i mundurowych, i rządu. I nawet jeżeli jesteśmy pomiędzy, rozchwiani, no to w takiej sytuacji, jeżeli są zagrożone nasze granice, jeżeli w, wchodzimy w stan wojny hybrydowej, no to chyba wszyscy widzimy, zresztą nie wolno tak powiedzieć, ponieważ ci ludzie, ci pogranicznicy posiadają rodziny, posiadają swoje dzieci, które chodzą do szkoły, żony, matki i tak dalej, i tak dalej. A nazwanie taką, tak zinterpretowanie i tak nazwanie ich, no nawet ciężko jest to przez gardło przepuścić mordercami, no, no, no wywołuje różne skutki. Wiemy, jak mordercy po dokonaniu swojego czynu, jak ich rodziny bardzo cierpią, co się dzieje. Potrafią być wyzywani, że od dzieci morderców, matki morderców, a znajdą się i tacy, którzy właśnie w szkole jakieś dzieci powiedzą tak, bo to zawsze gdzieś jest podłapywane. Nie możemy do tego dopuścić. Na litość boską. To są już bardzo poważne sprawy. To, co się wydarzyło, to um, naprzeciwko tego, co y, rozgorzała a, a jakaś afera po śmierci pana Krawczyka i cały czas to tylko przewalali, przewalali, przewalali. Każdy miał swoje na, te, na ten temat zdanie, ja też. Później pani Beata Kozidrak, no każdy też no, miał swoje zdanie na ten temat. I oczywiście pod wielką falę krytyki zostali poddani ci ludzie, pani Bożena Dykiel następna. E, Aczkolwiek to, to już, to już jest sprawa państwowa. To już jest sprawa państwowa. My jednoczmy się w sytuacji, kiedy są zagrożone granice naszych państw, naszego państwa, my jednoczmy się. Niezależnie, czy jesteśmy w Polsce, czy jesteśmy Polonią, my się musimy jednoczyć i wspierać, jak nie, i wspierać i dziękować, dziękować, że są ci ludzie. I bardzo wspierać i ich morale, no. Bądźmy prawdziwymi Polakami. Zawsze potrafili żeśmy się zjednoczyć w takich sytuacjach. Teraz nie ma, mówię, lewa, prawa, środek. Bronimy, bronimy naszych granic. Przecież Zachód ich nie wpuści do siebie. Zresztą no, przekraczanie nielegalne granicy jest y, przestępstwem. Więc jeżeli nawet ym, dojdzie do jakiegoś tam sądu, y, nie wiem, państwowego, wojskowego, ja nie wiem, w jakich to y, kategoriach się będzie rozgrywało i na jakich szczeblach, ale no to, co już zostało wypowiedziane, to jest y, naprawdę godne olbrzymiego potępienia. Olbrzymiego potępienia. No i jednak, y, jak nigdy nie wygłaszam takich y, poglądów, no kara powinna być surowa. No przepraszam najmocniej. W sumie ja nie, nie przepraszam, bo, bo nie można. Nie można w ten sposób traktować wojska, które bronią granic Polski. Nie wolno tak nazywać. To jest stan wyjątkowy. To jest stan przed, ym, no, przed, może nie wojną, no jest to wojna hybrydowa, no ludzie. No jest to w jakimś sensie wojna. Wprowadzony jest stan wyjątkowy. Także to nie są żarty. Tak absolutnie nie można, nie wolno nikomu powiedzieć. Tak, są tam dzieci. Są dzieci w innych krajach, są dzieci tutaj na granicy. Tak, są. Ale my musimy być konsekwentnie bronić swoich granic. My musimy być ponad tym. My też jesteśmy rodzicami, też mamy dzieci. Ale wiemy, że te dzieci później krzywdzą nasze dzieci. My musimy być, mieć serce z kamienia w tym wypadku. To jest moje zdanie i nie tylko moje, na litość boską. Spójrzmy, co było w historia, co się działo.
Im też nie jest łatwo. Dlatego nie niszczmy w nich morale i zagrzewajmy ich, wspierajmy ich i bądźmy razem z nimi. Tak jak to Polacy zawsze, ale to zawsze pokazują. Zawsze w chwilach zagrożenia państwowego łączą się razem. I niezależnie od tego, którą stronę popieramy. No. Także w komentarzach piszemy murem za polskim mundurem. Cała Polonia i ludzie w kraju. Haj.